Siemaneczko, Tomek z tej strony. Minął rok, od kiedy mam w swoim garażu Harley'a Softaila Heritage. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, co się wydarzyło przez ten rok, jakie jest moje aktualne spojrzenie na ten motocykl, czy jest to coś cool, czy jednak jest to kanapowiec dla starego dziada w kamizelce. Co mnie wkurza, co daje frajdę, no i czy bym go znowu kupił. Zapraszam na film. Bardzo krótko w ogóle o tym motocyklu i pozwolicie, że posłużę się małą ściągą. Jest to model Softail Heritage Classic z 2004 roku. Silnik Twin Cam 8.8 i tutaj mamy 1450 cm3 pojemności. Moment obrotowy 106 N, skrzynia pięciobiegowa, napęd pas, jak to jest w Harley'ach, masa na sucho 320 kg, bak paliwa 19 litrów. W 2004 roku były dostępne dwie wersje tego motocykla. Pierwsza na wtrysku, czyli ta, oznaczenie FLSTC I oznacza injection, i po prostu wersja FLSTC, czyli na gaźniku. Wersję wtryskową wybrałem ze względu na ekonomię i w zasadzie łatwość serwisu. No, nie ma super wielu specjalistów od Harley'a, od gaźników. Wtrysk jest pewniejszy. No i jeszcze ekonomia jazdy. Ten motocykl w mieście, w Łodzi, w korkach spala maksimum 7 litrów. Jadąc na Mazury z pasażerką, z pełnym bagażem, mniej więcej 120 na godzinę, palił 5,5 litra. Przy takiej masie motocykla, w zasadzie też przy tych osiągach, no bo tutaj mamy około 70 koni, no to jest bardzo przyzwoity wynik. Motocykl ten kupiłem w zasadzie w niezmienionej formie, jaką widzicie. Dołożyłem tylko i wyłącznie gmole, ładowarkę do telefonu, uchwyt, no i oparcie kierowcy. Wiem, nie każdemu się to oparcie podoba, ale o tym za moment. Zacznijmy sobie od zalet, od tych przyjemnych rzeczy. Przede wszystkim komfort jazdy. Wiem, ludzie na turystykach mogą powiedzieć, że będzie jeszcze wygodniej, będzie lepiej i w ogóle wszystkie transalpiny, w ogóle Stelvio, cuda, wszystko robicie prawie że o jednym paluszkiem. W Harley'u trochę nie o to chodzi, ale mimo wszystko jest to super wygodny motocykl na długie wycieczki i na krótkie przejażdżki. Drugi plusik, czyli ekonomia. Wspomniałem już, że pali niedużo, bo w trasie 5,5 litra, autostrada średnia 120 na godzinę, a w mieście maksimum 7. Jeździłem nim dużo po Łodzi, więcej spalić nie chciał. Na tak ciężki motocykl moim zdaniem świetny wynik.
Druga rzecz związana z ekonomią to jego koszty utrzymania. Przez rok musiałem raz go oddać do serwisu, bo zaczęły mi ciec delikatnie uszczelki rockerboxów. Zapłaciłem za to 6 stów i koniec. To był jedyny serwis, jaki miałem. Serwis olejowy zrobiłem sobie sam z kumplem i to mnie kosztowało w okolicy 450 zł. Wszystkie oleje i filtr oleju. Z takich kosztów rocznych, no to jeszcze trzeba doliczyć sobie OC i tu mi wyszło też w okolicy 450 zł z holowaniem po Europie na kilkaset kilometrów. Nie pamiętam dokładnie ile, ale powyżej 500. Aktualne Harley'e mają w okolicy tam 90-100 koni, zależy jaki model, jaki tam stage sobie ktoś wrzuci. Tutaj tych koni jest 70. No słuchajcie, 70 koni w co niektórych motocyklach to jest nieporozumienie. No jakoś tam jedzie w miarę przyzwoicie, ale brakuje. Tutaj nie konie mechaniczne robią całą robotę, tylko niuty. Zbiera się mega przyzwoicie jak na cruisera. W zasadzie do 120 km to ma taką swobodę przyspieszania niemal liniową. Znowu powtarzam, niuty robią całą robotę. Harley ma odejście od samego dołu. No i ostatni plusik to prostota tego motocykla. Nie ma tutaj żadnej elektroniki, radyjek, ekranów, cudów, nic zupełnie. W zasadzie jedyną elektroniką jest wtrysk, co mi się podoba. Prostota i minimalizm. Twin Cam 8.8 według opinii jest stosunkowo bezawaryjnym silnikiem. W zasadzie trzeba pilnować tylko napinaczy. Poza tym jest mega udany. Co mi się w tym motocyklu nie podoba? Serwis olejowy. Mamy tutaj 3 oleje i 4 miejsca spustowe oleju. Kolejnym w zasadzie minusem będzie design kanap i sakw. No troszkę mnie te ćwieki tam kłują, trochę mnie to męczy. Planuję tu wrzucić twarde kufry w kolorze motocykla, ale nie oszukujmy się, wygląda to odrobinę dziadersko. Prawie jakbym się wybierał na zlot do Pcimia Dolnego, tylko mi brakuje kamizelki i kiełbasy w łapie. Motocykl ten kupiłem z szybą, ale wygląda ona paskudnie, jakiś wiatr mi w ogóle wieje po kasku, cały kask się trzęsie, więc wywaliłem ją i do niej nie wracam. Co by mi się tutaj przydało? Batwing. Na dłuższe właśnie wycieczki, szczególnie po autostradzie, no coś, co jednak ten wiatr ze mnie zdejmie, by się przydało. No ale nie występuje to w wersji Softail Heritage. Musiałbym się przerzucić na jakąś Elektrę, czy jakieś nowsze modele Street Glide'a, Road Glide'a. Wtedy tak, owszem. To jest coś, co zapewne będę miał w moim przyszłym Harley'u.
Zaraz jeszcze do tego przejdę. Już chciałem werdykt tutaj Wam zdradzić. I tak się pewnie domyślacie, ale jeszcze Was przytrzymam. Więc podsumowując tego Batwinga kufry, za około 30 tysięcy w Polsce nie kupi się fajnego Harley'a z Batwingiem i z twardymi kuframi. Nie ma szans, trzeba 5 dyszek szykować. Ja postawiłem na prosty design, bezawaryjność, kosztem właśnie tych sakw i tej przedniej osłony. Ale jest ok. Nie podróżuję dużo motocyklem, więc jak mi się tam 5 razy do roku zdarzy wyjechać na paręset kilometrów, czy tam 1000 powiedzmy w ramach jednej wycieczki, nie narzekam, jest gites. Jak wygląda manewrowanie tym motocyklem? Po mieście, w korkach mi to osobiście nie robi problemu. Przeciskam się między samochodami, dojeżdżam pierwszy pod same światła, jest spoko. Trochę jednak siły mam, trochę ważę, nie jestem jakimś chudym chłopem i daję sobie z tym motocyklem radę, aczkolwiek nie każdy by sobie poradził. Jest to jednak 320 kg na sucho. Dużo jak na motocykl. Na pewno nie będzie tu sytuacji, że przeprowadzacie go sobie obok, tak jak inne lżejsze motocykle. Tu raczej sobie tuptacie po prostu na motocyklu, przestawiając go pod żabką. Hamulce. Czy ten motocykl hamuje? Otóż tak, i hamuje normalnie, jeśli umiecie hamować Harley'em. Motocykle Harley Davidson są zaprojektowane tak, żeby używać obu hamulców. Powiedziałbym prawie, że pół na pół przód z tyłem. Jeżdżąc Triumfem czy Hondą, no hamuję głównie przodem, a dopiero przy wolniejszych prędkościach ten tył załączam. Jak jest awaryjnie, to wiadomo oba, z wyczuciem. Tutaj mogę powiedzieć, że 50 na 50 lub 60% przedni, 40% tylny. Tak po prostu się te motocykle użytkuje. Zahaczmy trochę o kolejny mit, czyli wibracje Harley'a. I ten mit skądś się wziął, czyli na przykład z Road Kinga. Road Kingiem nie jeździłem, ale mój znajomy go miał, miał też taki sam i mi się zwierzył, jak to było w praktyce. Road King podobno się mocno telepie. Softail dużo, dużo mniej. Nie narzekam podczas jazdy, żeby mi ręce drętwiały albo że na postoju tak stoję w miejscu. No, nic takiego nie ma. Bo jeśli bym znał tylko ten motocykl i ten mit o Harley'ach, to bym powiedział, że to jest kompletnie w ogóle z palca wyssane, że przecież Harley'e się nie trzęsą. Odrobina wibracji jest, ale tych fajnych wibracji. Pozycja na tym motocyklu jest super wygodna. Ja tu mam zwykłą, oryginalną kierownicę, więc nie siedzimy po prostu jak małpa, nie wietrzymy pach, tylko siedzę wygodnie. Mniej więcej ręce mam wyprostowane, nie jest tak, że mi krew z nich odpływa.
Dołożyłem sobie tylne oparcie. Uznałem, że jest mi potrzebne dopiero po wycieczce, gdzie w weekend zrobiliśmy tam 1100 km. Wtedy faktycznie wygodniej jest się oprzeć, nogi jeszcze sobie wywalam na gmolach i jadę jak na kanapie. Na krótsze dystanse, wycieczki 300-400 km, to oparcie jest totalnie zbędne. No dobra, czy go sprzedaję? Czy mi się znudził? Absolutnie nie. Kiedyś ta zmiana nastąpi, ale balans jednego motocykla Harley-Davidson w moim garażu będzie zawsze. Kocham te motocykle i nie będę tego ukrywał. Jestem totalnym psychofanem. Jak będę zmieniał, to właśnie jak już wcześniej Wam zdradziłem trochę tą tajemnicę. Na Street Glide'a, Road Glide'a, raczej nie Elektrę. Elektra już jest dla mnie zbyt taka toporna, wielka. Coś z batwingiem i twardymi kuframi. Wygląda to cool i jest praktyczne. Jednak Road Glide czy Street Glide to wydatek minimum 50-60 tysięcy, na który sobie aktualnie pozwolić nie mogę. Ten motocykl mi totalnie wystarcza. Podsumowując te wszystkie dzisiejsze informacje. Czy Harley jest dla każdego? Czy Softail Heritage jest dla każdego? Otóż nie. Hatfu biedaki. Jaja sobie robię. Wiadomo, Harley'e nie są tanie. W zasadzie są one troszkę jak marka premium. Przy okazji na koniec chcę obalić jeden mit, czyli to, że z Harley'a cieknie i że Harley się psuje. Jak dbacie, tak macie. Porównuję to zawsze do BMW, bo to jest przykład jednak bardziej rozumiany przez większość ludzi. Jeśli zaniedbacie serwis BMW, będziecie robili po łebkach, tnąc koszty, tak to później skończycie z gruzem. Także Harley'a też należy serwisować prawidłowo i na nim nie oszczędzać. Ten ani kropelki oleju przez rok nie puścił. Jak już powiedziałem, raz był w serwisie, rockerboxy były zrobione, bo widziałem, że zaczyna się coś delikatnie pocić. Zrobiłem to natychmiast i znowu jest bezproblemowo, bez żadnej plamy w garażu. Więc w skrócie, jak dbacie, tak macie. Ale jeszcze jeden praktyczny aspekt. Czy to jest motocykl dla każdego w kontekście frajdy z jazdy, wygody użytkowania? Nie. Na pewno jest to motocykl ciężki, nie jest łatwy w przeprowadzaniu, w manewrowaniu w ciasnych uliczkach w mieście. Raczej na wycieczki. Nie pchałbym się tym w korki, nie jeździłbym nim na co dzień do pracy. Więc w podsumowaniu podsumowania powiem, że balans motocykli w garażu powinien być mniej więcej na poziomie 2-3, czyli Harley jako w ogóle serce motocyklizmu, 2. Coś szybkiego, co pozwoli Wam pozapieprzać, złapać troszkę więcej adrenaliny i numer 3, coś turystycznego lub scrambler. Do takiej świętej trójcy dążę. Mam Harley'a, Softaila Heritage, rocznik 2004, Triumpha Street Triple 675R i Hondę CB500, która za chwilę będzie moim scramblerem.
Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli macie pytania, śmiało piszcie w komentarzu. Postaram Wam się na wszystko odpowiedzieć na tyle, na ile wiem. Zapraszam również na mojego TikToka Tomekzfriction. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczonka. Cześć!